Witamy serdecznie Państwa na konferencji prasowej. Można powiedzieć Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej. Obaj reprezentujemy Klub Radnych Platformy. Nasze spotkanie dzisiejsze z Państwem wiąże się głównie z wiodącym ostatnio tematem, tematem pomnikowym, tak bym go nazwał, a takim jakby sygnałem wiodącym był tekst, który ukazał się w Głosie Koszalińskim wczorajszym, gdzie Platformie Obywatelskiej Koszalińskiej postawiono zarzut, <clears throat> skrótowo, Koszalińska Platforma chce usunąć jeden z ostatnich koszalińskich symboli regionalnego znaczenia naszego miasta. W kontekście tej wypowiedzi chcielibyśmy przedstawić stanowisko naszego klubu. Nasze oświadczenie brzmi następująco. Po pierwsze, jednym z ważniejszych zadań stojących przed koszalińskim samorządem w tej kadencji jest naszym zdaniem rewitalizacja rynku staromiejskiego. Powinna ona polegać na gruntownej zmianie wizerunku tej części miasta, a nie tylko drobnych retuszach. Wszyscy wiemy, dyskusja się toczy od dawna. Koszalinianie chcą zasadniczej zmiany wyglądu tej części miasta. Nie wymiany płytek, nie malowania ławek, tylko konkretnej zmiany architektonicznej. Oczywiście są również tacy, którzy trzymają kciuki pod ławkami, żeby się nie udało, bo byłby być może argument do politycznych dywagacji. Mam nadzieję, że takich w tym mieście jest niewielu. Punkt drugi. Zmiana wizerunku placu musi się wiązać z istotnymi zmianami architektonicznymi, a stąd wynika konieczność przeniesienia stojącego na nim pomnika. Ze względu na fakt, że przez lata był on istotnym elementem architektonicznym miasta, a dla niektórych mieszkańców może mieć wymiar symboliczny, ważne jest, aby znalazł godne miejsce. Znowu króciutki komentarz. Patrząc na pomnik i ratusz, jedni powiedzą, że pomnik jest ładny i wspaniale wkomponowuje się w bryłę ratusza. Inni powiedzą, że jest brzydki, podobnie jak sam ratusz. Mogą być zdania w tej kwestii podzielone. Możemy dyskutować na ten temat. Natomiast oczywiście trudno dyskutować z tym, że ten pomnik jest elementem historii tego miasta.
Punkt trzeci. Okolice koszalińskiego amfiteatru już dziś stanowią wyróżniającą się architektonicznie część Koszalina. A po zakończeniu prac związanych z rewitalizacją parku i budowy filharmonii będą prawdziwą wizytówką naszego miasta. Uważamy więc, że jest to dobre miejsce na nową lokalizację pomnika. A propozycji przeniesienia go na ten teren nie można traktować w kategoriach usunięcia z miasta symbolu o regionalnym znaczeniu.
Na dowód tego, co powiedział nasz przewodniczący klubu radnych, pan Turowski, ja chciałbym powiedzieć, że faktycznie jest tak, że nie wdajemy my się tutaj w polityczne awantury, tylko tak naprawdę chodzi tutaj zdecydowanie tylko i wyłącznie o sprawy architektoniczne, o sprawy również urbanistyczne. Na dowód tego pozwoliłem sobie z B I P u. Nasi konkurenci polityczni mogli również zajrzeć do B I P u koszalińskiego, na stronę ratusza. Wówczas tam z wczoraj chociażby, gdzie się ukazała specyfikacja, zapytanie i odpowiedzi do specyfikacji istotnych warunków zamówienia właśnie do tego przetargu na temat rewitalizacji naszego rynku staromiejskiego, to tutaj są dwa konkretne zapytania tych firm, które chcą po prostu wziąć udział w przetargu. Jednym z takich pytań bardzo ważnych to jest pytanie mówiące o tym, co zamawiający rozumie pod pojęciem dokumentacji projektowej przeniesienia pomnika byliśmy, jesteśmy, będziemy. Na dowód tego mamy odpowiedź, która nie może być żadną odpowiedzią polityczną i żadne ataki polityczne powinny w tym momencie nie mieć żadnego miejsca. Odpowiedź jest dość szczegółowa i bardzo, że tak powiem, techniczna. Dokumentacja projektowa przeniesienia pomnika byliśmy, jesteśmy, będziemy powinna zawierać szczegółową inwentaryzację wszystkich elementów pomnika, szczegółowy opis sposobu demontażu i transportu wszystkich elementów pomnika na miejsce nowej lokalizacji, projekt wykonawczy fundamentu pod pomnik w nowej lokalizacji. Tutaj już mamy odpowiedź, że nie usuwamy, nie niszczymy pomnika, przeniesiemy go w godne miejsce, projekt rekonstrukcji pomnika wraz z jego konserwacją, projekt zagospodarowania terenu otoczenia pomnika dla jego nowej lokalizacji. To również jest bardzo ważne, czyli pomnik nie pozostanie sam sobie. Pomnik będzie miał godny teren zagospodarowany. Po prostu będzie się y, Godnie reprezentował w rewitalizowanym, wyremontowanym parku naszym, pięknym naszym parku koszalińskim. I wszelkie niezbędne uzgodnienia wynikające z obowiązujących przepisów. Także to jest, szanowni państwo, nasza odpowiedź. Natomiast jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz dotycząca jakby tego bezpośrednio tego pomnika. To jest też tutaj pytanie, które wiąże się bezpośrednio z pomnikiem, czy powierzchnia zabudowy budynku kabu-, kabu-, kubaturowego czterysta czterdzieści metrów kwadratowych obejmuje także powierzchnię sceny. Dlaczego o tym, szanowni państwo, mówię? Dlatego, że jak państwo wiecie, w spe-, w koncepcji, która wygrała, przewiduje się właśnie budowę nowego budynku ze sceną, który tak naprawdę jakby wpisuje się tylko i wyłącznie mniej więcej w ten rejon, gdzie jest właśnie pomnik. To też powoduje, że technicznie po prostu dwie bryły siebie, że tak powiem, yy, zwalczają. Nie może być tak, że zresztą to już architekci się wypowiedzą na ten temat, że yy, bo tak należy pomnik też nazwać, z punktu widzenia technicznego jest to bryła architektoniczna, która powoduje, że rynek staromiejski trzeba byłoby remontować, rewitalizować w stosunku do pomnika, a nie na odwrót.